Najpiękniejsze dzisiaj góry i słońce.
Fajne góry.
Fajnie jest na obozie. Fajnie jest na obozie, bardzo lubię pana Bartka.
Warto wchodzić na takie góry, ładne są widoki.
Dzisiaj się dużo nauczyłam.
Piękne widoki.
Jeszcze żyję.
Opalamy się. Mam złe buty.
Kocham pana Bartka. Było dziś bardzo fajnie, ale trudno.
Zajęcia są ciekawe. Pozdrawiam oglądających.
Pozdrowienia z Rusinowej Polany.
Warto było wchodzić po bardzo śliskich schodach i mam bardzo piękny widok.
Było ciężko, ale fajnie.
Ciepło jest.
Piękny widok na Tatry.
Jest ciepło, zimno i fajnie.
Superman Wojtek na Rusinowej Polanie.
Fajnie było wchodzić.
Piękne widoki, a wspinaczka była trudna.
To jest chyba z 20 stopni upału. Cześć.
Najlepsze ferie w moim życiu. Naprawdę warto chodzić na but.
Jest fajnie w górach.
Już byłam.
Teraz Bartek ty. Teraz tak o.